Tak, zrobimy to. I to możemy nakręcić, ziomeczki, tak, zrobimy to porządnie, nie ukrywa się, koleżanko, chodź, tu nic złego się nie dzieje. Także blondynki zdecydowanie wygrywają. Tak? Smoku, chcesz, do nich możesz też dołączyć, nie ma sprawy. Tak jest, dwa kawałki, okej. Dziewczyny, wy tylko na jeden kawałek, także się tutaj nie rozgoście. I musicie pomagać nam machać rękoma. No i jak się teraz czujecie, chłopaki? Słabo, co? Okej, Filip, jedziemy z tym.
My sobie w domu pogadamy.
Pełna kultura. Odłóż ręce przy sobie. Stary. I teraz tak, wszystkie ręce w górę i robimy tak. Z prawej do lewej, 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 z prawej do lewej. Właśnie tak. Panowie, zróbcie hałas dla pań. Pozwól, że zabiorę cię tam, gdzie zdarza mi się zniknąć. Gdzieś pomiędzy jawą a snem, prawdą a fikcją. Blisko choć daleko, nisko choć wysoko, także nie trafia tam nikt poza mną i familią. Miejsce, gdzie trawa jest naprawdę zielona, woda czysta jak łza, ziemia żyzna i zdrowa. Wszystko dookoła jest idylą, a mimo to chcesz wierzyć, że to rzeczywistość. Oto kraj moich marzeń, nieskażony ląd, jego pejzaż zabiera dech i odbiera głos. Od gór na północy świtem otulony mgłą, do fal oceanu, w których odbija się noc. Poczuj na twarzy chłodny wiatr, który powiewa spod chmur, które suną zwolna na tle nieba, kiedy zbiera się na deszcz. Nadciąga ulewa i zaczyna się spektakl jednego bohatera. Gdy zbiera się na deszcz albo zaczyna padać, to wracam do tych miejsc, które znasz z opowiadań. Kiedy kapie na łeb albo bębni po dachach, dryfuję w stronę wyspy, której nie ma na mapach. Gdy zbiera się na deszcz albo zaczyna padać, to wracam do tych miejsc, które znasz z opowiadań. Kiedy kapie na łeb albo bębni po dachach, dryfuję w stronę, której nie ma na mapach. Zamknij powieki, daj się porwać tej fali. Mój tropikalny sztorm wyrzuci cię na plaży z innymi rozbitkami z tych zaniedbanych dzielnic, co w rapie i sesji mila szukają ucieczki. Kraj, w którym ludzie są dla siebie życzliwi, żyją bez spiny, są wiecznie szczęśliwi. Mają czas, by przystanąć i pogadać, nie pogania ich hajs, ani praca na zmianach. Są wolni od zobowiązań, robią co chcą, wolą spontan. Pogoda jest dobra cały rok, mogą kochać się, kąpać, malować smolą jointa, dżemować całą noc, a cały dzień spać. To raj kreatywnych, rezerwat inspiracji.
Na kawałki spadają same z drzew, ja je zbieram. Wkładam między kartki w notatnik i zbieram się do domu. Bo już zbiera się na deszcz, zbiera się na deszcz, albo zaczyna padać. Powracam do tych miejsc, które znasz, opowiadam, kiedy kapie na łeb albo pęknie po dachach. Dryfuję w stronę wyspy, której nie ma na mapach. Zbiera się na deszcz, albo zaczyna padać. Powracam do tych miejsc, które znasz, opowiadam, kiedy kapie na łeb albo pęknie. Dziewczyny, zróbcie hałas dla chłopaków! Otwórz powieki i odetchnij powietrzem wolnym od smogu, przepełnionym seksem, rozejrzyj się wokół. Nie widziałeś jeszcze tylu pięknych kobiet zgromadzonych w jednym mieście. Spacer bulwarem nie da ci odetchnąć, zewsząd na promenadzie promieniuje piękno. Nie stój jak kołek, wykonaj ruch, podejdź, one także są tu, by zapomnieć o życiu na dole. Moje miasto nigdy nie zasypia, nigdy nie milknie muzyka, nikt nie zadaje nam pytań. Chcemy bawić się, tańczyć, palić kwiaty gandzi bez nadzoru gamoniów z nieoznakowanej fabii. Jeśli też szukasz miejsca, by nabyć choć na moment z tego świata, który funduje nam dramat, puść ten numer na słuchawach z Krusów. Chłopaki, zróbcie hałas dla pan! Albo zaczyna padać, to wracam do tych miejsc, które znasz, opowiadam, kiedy kapie na łeb albo pęknie po dachach. Dryfuję w stronę wyspy, której nie ma na mapach. Zbiera się na deszcz, albo zaczyna padać, to wracam do tych miejsc, które znasz, opowiadam, kiedy kapie na łeb albo pęknie po dachach. Dryfuję w stronę wyspy, której nie ma na mapach. O, dzięki dziewczyny! Panowie, brawo dla panów! Wydał na mnie wyrok, to maksymalny wymiar, to nie kara, raczej zobowiązanie, bym wytrzymał.
Jan Wyga, koncert na antenie Studenckiego Radia Żak już się zakończył. Zróbcie jeszcze wielki hałas dla Wygi, dla Sławów, dla Patryka Rękałana, dla Kręcioła, dla Żaka i dla Exformers!